Witam bardzo serdecznie. Wiecie, czym będę się zajmował? Kurde, będę robił jeszcze raz te poziomy dla jaj, żeby pozdobywać po sześć gemów, żeby zdobyć te skórki jako taki swoisty achievement. sześć gemów to nie jest sto procent, ale przynajmniej mi będzie lepiej przez fakt, że jednak coś mi się udało zrobić. A fajnie wygląda ta gra po prostu.
Scurry, scurry, little rat. Or you'll miss the show.
Ja to robię na speedrun. A, dwie sekundy mi ujmuje. Trzy sekundy mi ujmuje. Speedrunowanie robię wszystko. O. Robi takie rzeczy. Przed chwilą robiłem to w trybie na odwrót. Rzeczywiście wyglądał na odwrót. Czy on w ogóle jakiś był... Kurde, no... Ja już nie wiem. Czyli to wszystko wyglądało tam. Niby tak samo, ale inaczej. Odbicie lustrzane? Też było chyba. No, tam łatwiej się grało. Skitu, było inaczej to wszystko porobione. Znaczy wszystko. Część rzeczy. No, no ale powiedzcie mi, czy nie przypomina wam to Fallouta? Y, Boże, nie Fallouta, tylko Elex. Czy ja zdobyłem jakieś dżemy tutaj? Czy to była jakaś skrócona wersja? Właśnie zastanawiam się, czy ja coś zrobiłem tutaj. Czy ja po prostu nie powinienem był aktywować tego zegarka.
Gówno dostałem. Totalnie gówno dostałem, więc nie robimy tego na czas. Robimy to normalnie. Normalnie. Tak, bo wtedy skrzynki się zmieniają, winogron nie dostanę. No ty tych owoców grappa, czy jak to się tam nazywa. Nie.
Scurry, scurry, little rats, or you'll miss the show.
Winogrona i owoce. Zoba- mamy okazję zobaczyć różnicę, jak to wygląda na zasadzie poziomów na odwrót. I powiem wam szczerze, naprawdę się do nich przyzwyczaiłem. Że teraz dziwnie mi się gra w tym normalnym.
Admittance to tonight's performance is free. First come, first torn to shreds!
Czasowe były. Myślałem, że za tą próbę czasową to chociaż coś kurde dostanę. A tu nic nie dostałem. Rank.
Minion, will you?
Matka.
Just make it quick this time.
Jedne nawalają na oślep, a drugie yy, ten, jak to się nazywa? A drugie chodzą. Chainsaw Man. Ej, bez kitu na odwrót. Poziom. Bo teraz mam namacalny dowód. Pewnie aktywacja będzie na samym końcu.
Kurde, ale jestem spryciula, nie? Czy mi się to udaje? No przecież nie pójdę tam już. Już nic nie zniszczę. Ale mamy jabłuszków. Czyli na przyszłość trzeba wiedzieć, że jak będę robił poziomy, to lepiej zwracać uwagę na te jabłka. Po prostu. Potem wstyd z takim wynikiem. Się pokazać na osiedlu i tak dalej, wiecie o co chodzi, nie? Sami wytykać będą. Patrzcie, mam kolejny.
You paid for the whole seat, but you'll only need the edge, because this show will melt your face
Pierdzielę to. Tak fulla nie zdobędę. Bo nie zdobędę. Byłem cztery, czyli mam nawet więcej. Dobra, patrzymy dalej. Tu zdobyliśmy cztery, tu zdobyliśmy trzy, tu mamy siedem. Tu zdobyliśmy jeden, tu zdobyliśmy zero. Ja pierdzielę, czy ja wszystkie tak poziomy beznadziejnie? Wszystko tak beznadziejnie mi poszło. Ja pierdzielę. Myślałem, że lepiej było. No ale te parę map zrobić jeszcze raz? Kurde. Mam świadomość też przynajmniej, w jaki sposób mechaniki działają i tak dalej. Poza tym nie mogę w to, na to wszystko patrzeć pod pretekstem czasu i tak dalej, bo chodzi koniec końców o to, żeby tu się świetnie bawić, a w tym, tej grze bawię się dobrze. W sumie lepiej nauczę się grać, to potem będzie trudniej, łatwiej, potem będzie trudniej. Piecznik.
You're gonna be right on time if you don't become roadkill.
Jak sobie teraz sięgam pamięcią, jak wyglądały niektóre poziomy, też nie wiem, na co się porywam. No ale to jest raczej zrozumiałe, że wszystko może nie pójść tak łatwo. A cieszę się, że mogę dać jeszcze raz szansę tym poziomom. I że robię to teraz, a nie robię to na końcu. Trzeba było, wiecie co zrobić? To nawet nie trzeba było, a trzeba. Tak. Kretynem. Jestem kretynem. Kręcę się w Crashu jak pieprzony Sonic. Bezpieczniej będzie. O. Skrzynki mi zabrakło. Serio?
A spectacle so incredible you won't believe your eyes or ears or failing internal organs.
Ale jestem, kurde, teraz skupiony człowiek. Już nie taki noob, nie? Jak wcześniej. Żartuję. Ciągle taki sam. Ja od tej gry. Celowo chciałem umrzeć. Liczba żyć, które straciłem, ma znaczenie? Mam nadzieję. Rozbiło mi się na głowie.
Bez przesady. Pierdziele, nie robię tego z lewej strony. Wiecie, nie wiedziałem, co to jest. Co to będzie. Tam, a tam jest jedna skrzynka, także to jest dla masochistów. Czyli nie dla mnie. <laughs> Ja się wpakowałem w ogóle. Ale żyjemy. Myślałem, że sobie zrespię już ją na twarzy. Kurwa. Jestem kretynem, po prostu kretynem, no jak to nazwać? Co się, po co ja się biorę w ogóle za takie gry? Kurde, pamiętam, że tu ja rage'owałem. To było... To był rage. Serio? Że się nie nadaje do tej gry. Totalnie. Ja przejdę szkolenie, kurde, chyba pięciu księżycy. Ców. Jestem kretynem, sam sobie to włączyłem. Żebym ja narzekał chociaż na jakieś takie, wiecie, rzeczy, które nie są zależne ode mnie. No ale to było. Aha. Checkpoint dla debili. A daje mi już checkpointy dla debili. Spoko. Prawie, że jestem kretynem, a chcę jabłka zdobywać tylko.
Oh, yeah!
Are you ready? Start your sabotage!
Co klikać ani jednego przycisku, ani drugiego, tylko skakać. Nie? Jednym przyciskiem wszystko robi, nie? Dobra. Ale zmisowałem. Sporo mamy tego teraz. Co by nie mówić. Wszystkiego nie zdobędę, więc myślę, że to już jest ten limit. Mamy sporo. Kurde, naprawdę sporo zdobyłem. Trzy dżemy zdobyłem, tak? Trzy dżemy. Nie? Dobrze, trzy tu i trzy tam muszę zdobyć. Na odwrót. Tylko żebym ja następnym razem, jak będę grał, to żebym nie zapomniał, że mam robić ten odwrót. No jest w innym kierunku. Zasada podobna. Fajne to, naprawdę fajne. Dobrze się bawię przy tej grze. Tak, jest lustrzane odbicie. Fajne to. Nie ma co. Fajny jest ten Crash. Nawet jak robię po prostu jakieś złudnie przypominające takie same rzeczy, tylko odwrotnie. To i tak jest super. Kurde, ale już jestem sfokusowany i dużo bardziej podobają mi się teraz barwy. Te tutejsze.
Czy tutaj uda mi się uzyskać taki score? Bo już wydaje mi się, że powinien mieć więcej tych winogron.
A spectacle so incredible you won't believe your eyes or ears or failing eternal order.
Myślę, że mam mało punktów. Byłem tu przed chwilą. No czarno to widzę. Wydaje mi się, że tamtym, że przed chwilą miałem trochę więcej pointsów. Wydaje mi się, że z tego sekretnego roomu mi gówno za zapisało. Chyba że to z tego biegania tak te zdobywamy punkty. Nie mam pojęcia.
Are you ready? Start your sabotage!
Wydaje, że masz tyle punktów zdobył. Będę naprawdę rzetelnie podchodził teraz.
Bo trzy zdobywamy za punkty, okej. A czwarty? Piąty, szósty? No bo można jed... Bo jeszcze za coś można było zdobywać te dżemy. Nie tylko za winogrona albo jabłuszka, nie? Jakieś tam pierdółki. Mamy. O dziwo mamy. Zajebiście. Czy ja zrobiłem jeden odcinek tylko, jeden poziom w przeciągu tego wszystkiego? Tak mi się wydaje. Dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym.